Cześć, witam Was. Krótki dzisiaj materiał, ale myślę, że bardzo istotny i bardzo ważny. Moi drodzy, chodzi o pewien problem. Mianowicie zbieramy sprzęt, dążymy do niego, a potem już mamy, albo inaczej, w danej chwili mamy już jakiś sprzęt. Możemy nim pracować. Teoretycznie. I bardzo często kończy się to tym, że robimy zwykłe zdjęcia, zwykłe filmy, zwykłe rzeczy. I to jest błąd. I teraz, moi drodzy, jest taka sprawa. Możemy to, to zmienić na dwa sposoby. Prostszy i trudniejszy. Prostszy jest taki, że możemy po prostu szukać lepszych tematów, szukać specjalizacji, e, odpowiednio zmieniać to, co przed obiektywem postawimy, co przed obiektywem się znajdzie. I drugi sposób, polegający na tym, że możemy sobie pomagać w tym robieniu ciekawszych, szybszych postępowo fotografii, bo jeżeli będziecie robić ciekawsze fotografie, nie musicie ich robić częściej, ale jeżeli będziecie się do każdej fotografii odpowiednio starać, przykładać do każdego filmu, to każdy następny będzie lepszy. Znajdziecie u-, ujemne rzeczy, które nie wyszły, poprawicie i następny będzie lepszy, lepszy, lepszy. Więc eliminacja błędów, eliminacja wad, eliminacja złych rzeczy, niedoskonałości jest bardzo ważna, bo szybciej Was gna w kierunku lepszych, ciekawszych rozwiązań. Ale moi drodzy, o co chodzi mi w dzisiejszym odcinku? O to, żebyście pomogli sobie jak najbardziej. Po pierwsze, żebyście poznali dobrze sprzęt. Po drugie, żebyście się zaopatrzyli w te rzeczy, które są, mogą Wam pomóc w realizacji Waszych fotografii, pasji i tak dalej, Waszych obrazów konkretnych. I po trzecie, co najważniejsze, pomogli sobie w tym, żeby przed Waszym obiektywem znalazły się ciekawe rzeczy, ciekawe tematy, ciekawe światło. To jest najważniejsze. Słuchajcie, zalew milionów fotografii co sekundę na świecie jest tak wielki. Fotografia jest tak łatwa albo tak przyjemna, jak em, ostatnio mówiłem w jakimś filmie, że bardzo łatwo popełnić błędy, robić zwykłe rzeczy.
I patrzeć potem na te nasze fotografie, patrzymy i tak mówimy, no dobra, no zrobiłem. Okej, jak jesteśmy na początku drogi, to jest łatwiej, bo wszystko nas cieszy. Pierwszy udany zachód słońca nas ucieszy. Pierwsza fotografia makro nas ucieszy. Ale potem zaczniemy od siebie wymagać. To dobra, to co spodobało mi się makro, to zrobię bardziej, ale tu już nie mogę sięgnąć. Chciałbym zrobić jakiegoś owada, nie dam rady. Tu na przykład nam zrobiłem, wyszedł mi fajnie portret, ale tu światło nie takie, a tu chciałbym lepiej, a nie mam światła i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym, moi drodzy, co jest bardzo ważnym elementem, o którym często zapominamy, a o którym na przykład nigdy nie zapominają twórcy filmów fabularnych, nigdy nie zapominają twórcy reklam w większości. Tam są większe budżety, większa odpowiedzialność, dlatego tam wszyscy bardzo myślą nad tym, co ma się znaleźć przed kamerą. Kamera jest tylko egzekutorem sytuacji, ale pomysł i to, co przed obiektywem się znajdzie, jest najważniejsze. Dlaczego o tym mówię? Bo zobaczcie, jeżeli ktoś chce zrobić fajne zdjęcia krajobrazowe i mieszka w jakimś miejscowości w jakiejś Polsce, małej, nieciekawej, szarej, ma kłopot. Jeżeli chce dążyć do pięknej fotografii górskiej, a mieszka nad morzem, ma kłopot. Oczywiście możecie mu poradzić, to fotografuj morze. Oczywiście, ale jego ciągnie w kierunku gór. Ktoś mieszka w mieście, chce fotografować dziką przyrodę. Ktoś chciałby fotografować celebrytów, ktoś inny chciałby fotografować, robić reportaże z wojny. To jedź na wojnę. Rozumiecie? Chcesz fotografię górskiej, jedź w góry. Może nie te oklepane, które w twoim kraju wszyscy znają. Jedź w inne. Szukaj innej temperatury światła, szukaj innego słońca, szukaj innej przyrody. Moi drodzy, to wszystko powinno się złożyć na to, żeby wasze myślenie, żeby przed obiektywem sumarycznie stanęły ciekawe przedmioty, sytuacje. Robisz portrety, robisz fotografię modową, poszukaj supermodelki. Jeżeli robisz portrety, poszukaj super fajnego, charakterystycznego modela. Idź w tą stronę, bo jeżeli on będzie świetny, to twoje światło takie, inne już będzie miało mniejsze znaczenie. Będzie miało, ale mniejsze. Pomóż sobie, pomóżcie sobie, jak tylko możecie. Pooglądajcie, kto robi wasz gatunek fotografii, jak robi. Sprawdźcie, zobaczcie. Może już doszedł, może nie musicie wyłamywać drzwi, które są otwarte, które ktoś już przez, przed wami otworzył. Po co? Podpatrzcie i przemieńcie to na swoje. Moi drodzy, to jest tak, że Wasza fotografia nigdy nie będzie, wasz film nie będzie lepszy od tego, co jest przed obiektywem. Nigdy. W związku z tym ważne jest oświetlenie, ważne jest techniczne obycie z kamerą, ważne jest pomysł na to, co chcecie przekazać, ważne jest na to, jak to pokażecie, jak ustawicie kamerę, jak nie zgłupiejecie podczas robienia zdjęć, bo o czymś zapomnicie, nie wiem, przestawione I S O na ostatniej sesji wam zostało i macie wysokie, a tu dużo światło i nagle po prostu macie ziarno, a nie musieliście mieć i tak dalej, i tak dalej. Setki błędów na was czekają. Dlatego, moi drodzy, świetnie jest pomóc sobie ułatwić wszystko. Po pierwsze poznać sprzęt, żeby był, jego obsługa, żeby była automatyczna, żebyście tu nie mieli błędów. Sprzęt powinien was słuchać, statyw nie drżeć, jeżeli używacie. Wy powinniście wiedzieć, jak ogarnąć samą, sam proces tworzenia, zarejestrowania. Ale to jest tylko wasz obowiązek, a z tyłu, z tyłu, moi drodzy, jest to, co powinniście zrobić, żeby było ciekawie. Przed aparatem jest to, co powinniście mieć. Wy to powinniście mieć z tyłu głowy, że to jest wasz najważniejszy cel. Robicie fo- fotografie krajobrazowe, to jedźcie w piękne miejsca. Jeżeli nawet w nich jesteście, poczekajcie na, świet-, na świetną, świetne światło. Ja pamiętam, jakie dla mnie było odkrycie. Dawno, dawno, wiele lat temu, jeszcze w czasach po, po prostu pogoni za fotografiami byle czego, uczeniem się fotografii i tak dalej. Jakie dla mnie było odkrycie to, że w pięknych turystycznie miejscowościach na całym świecie nie ma sensu w ogóle fotografować w południe. Ja wymykałem się z hotelu czy z apartamentu o godzinie czwartej nad ranem i miałem widoki miast, o których ludzie nie śnili, ponieważ byłem sam. I to było niesamowite. Słońce dopiero wstawało, nie było kontrastu, było przepięknie, inaczej. I chcąc robiąc, robić takie krajobrazy, takie coś robiłem. Potem fotografii ludzi, modelek, mody i tak dalej, tak samo. Im lepsza modelka, tym lepsze wasze fotografie. Zróbcie, zapewnijcie sobie ułatwienie w postaci, przeszukajcie dłużej tej modelki, zapłaćcie więcej. Zapłaćcie więcej za make-up, zróbcie go lepiej. Po co? Po to, żeby efekt był lepszy. To się liczy. Pomóżcie sobie jak możecie. Fotografujecie krajobraz, jedźcie w piękne miejsce, w odpowiednią porę roku. Poczekajcie na odpowiednie światło. Zdobądźcie odpowiedni filtr. Pomóżcie sobie. I może być drugi aspekt tej sytuacji. Jeżeli jeszcze tego nie możecie zrobić, bo coś, bo zbieracie na wyjazd na przykład i tak dalej. Wiecie, że w jakimś miejscu mieszka ptak, którego chcecie sfotografować. Okej, to wy zaopatrzcie się w wszystko inne co pozwoli Wam zarejestrować tego ptaka. Potem zbierajcie na kasę i nie trwącie czasu. Uczcie się, jak sfotografować innego, co Wam, jakie cechy są Wam potrzebne, wyrobcie sobie cierpliwość i tak dalej. A potem pojedziecie już jak po swoje na zdjęcie tego konkretnego ptaka, który mieszka gdzieś tam w konkretnym miejscu. Nie wiem, czy dobrze Wam to tłumaczę, ale chodzi o to, że pomóżcie sobie ułatwić to, żeby Wasze fotografie, fotografie, filmy były jak najlepsze. A one nie będą lepsze, jak przed obiektywem nie będzie fajnej treści, fajnego pomysłu. A może właśnie, jeżeli dopiero jeszcze dążycie do tego momentu, już wiecie, ale okej, jeszcze nie możecie, bo coś tam, to poćwiczcie, jak zrobić ciekawe rzeczy z rzeczy nieciekawych, bo to też jest super. To jest super przygoda. Weźcie sobie zwykły, ja czasami robiłem takie e, na szkoleniach na przykład, takie na warsztatach, potrafiłem, na takich dłuższych, potrafiłem zrobić tak, że wzięliśmy na przykład szklankę i szklankę fotografowaliśmy. I słuchajcie, po trzech godzinach czy czterech godzinach fotografowania szklanki zaczynaliśmy dochodzić do takiego poziomu zmiany detali oświetleniowych, kontry, ostrości, wypełnienia szklanki odpowiednią cieczą, odpowiedniego puszczenia światła i tak dalej. Potrafiliśmy znaleźć moment, że ta szklanka po prostu była genialna. Więc jeżeli nie potraficie zdobyć tego, co macie, nie wiem, jesteście w tej nudnej miejscowości w cudzysłowie, okej, to wyjdźcie w listopadowy ranek o siódmej, jak słońce wstaje i zróbcie ze statywu fotografię, nie wiem, rynku we mgle. Wieży kościelnej wyłaniającej się z mgły na przykład. W tej waszej nudnej miejscowości teoretycznej, której nie szanujecie. Albo jedźcie poza nią, jedźcie do lasu, wejdźcie w las. Jest szarówa, bo brzydko, bo zima, nikt nie fotografuje. No właśnie, ale idźcie w nietypowej porze. Poczekajcie może na nietypowe światło. Pomóżcie sobie, poćwiczcie, a potem jak znajdziecie się w tej właściwym miejscu, albo fotografujcie, słuchajcie, tego modela, który macie, ale z myślą, że jak zdobędziecie wprawę w jego sfotografowaniu, w obróbce jego, a potem przed waszą kamerą stanie ten model, którego byście chcieli, tak wyglądający, jakbyście chcieli, to wy będziecie mieli cały setup gotowy. Będziecie wiedzieli, jak go oświetlić, jak się zachować, jak ustawić aparat. I wtedy ta pomoc, którą sobie stworzycie, bo przed aparatem postawicie właściwą rzecz, zadziała. A więc, moi drodzy, chodzi mi o to, że pomagajcie sobie w tworzeniu lepszych obrazów, pomagajcie sobie, fundując sobie lepsze rzeczy do sfotografowania, lepsze krajobrazy, lepsze światła, lepsze pomysły, lepsze wnętrza, lepszych ludzi, ciekawszych i tak dalej, i tak dalej, lepsze tematy ciekawe. To sprawi, że tak naprawdę w waszym rozwoju pasji pójdziecie w górę.
Szybciej niż wymiana sprzętu na jakiś tam nowszy, lepszy i tak dalej. Tyle. Pomóżcie sobie. Nie oczekujcie, że nie wkładając czasu w poznanie sprzętu, wychodząc byle gdzie do parku, przyniesiecie tam stamtąd zdjęcia, które samych was powalą. Nie, nie będzie tak. Musicie wprowadzić w to ciekawy nastrój, ciekawe oświetlenie, ciekawy pomysł, ciekawy kąt, ciekawe spojrzenie, ciekawy obiektyw. Musicie sobie pomóc. Inaczej nic z tego, moi drodzy. Będziecie robić dalej fotografię, dalej będziecie się w jakiś tam sposób rozwijać, ale nie tak szybko. Myślcie o tym, że czasami warto nie zrobić jakiejś fotografii, a iść do sklepu i kupić rzeczy, które na tej fotografii przyszłej mogą się znaleźć. Ktoś chce zrobić martwą naturę, to idź na dziwny targ i kup niesamowite, dziwne owoce. Albo niedocenione warzywa, pełne jeszcze całe z ziemi. I sfotografuj takie coś, odpowiednio to oświetl. To będzie ciekawe, bo to będzie nietypowe. Bo się postarałeś, żeby to, co przed obiektywem zaistniało, było inne. Tyle, moi drodzy. Nie wiem, czy dobrze to tłumaczę, ale pomagajmy sobie sami tam, gdzie możemy. Tworzyć przed obiektywem rzeczy interesujące. Czasami postawcie coś w tle, pomyślcie, ok, tu mam obiekt, ale jakie tło? Jak zaświecić? Gdzie dać światło? Analizujcie, oglądajcie, sprawdzajcie. Szukajcie ciekawych miejsc, jeżeli fotografujecie krajobrazy. Zróbcie sobie w głowie plan. Ok, nie teraz, to na drugi rok. Tyle, moi drodzy. Trzymajcie się.